W tym zadaniu mamy dany trapez ABCD, który jest wpisany w okrąg o danym środku i promieniu. Jest jeszcze kilka informacji, które zaraz sobie uwzględnimy przy rysowaniu naszego rysunku poglądowego. Narysujmy trapez, który będzie wpisany w okrąg. Taki trapez musi być trapezem równoramiennym, żeby suma przeciwległych kątów była równa 180 stopni. To jest warunek na to, aby czworokąt udało się wpisać w okrąg. No i wówczas będziemy mieli trapez wpisany w okręgu, nawet gdybyśmy najpierw narysowali okrąg, a potem jedną podstawę, drugą podstawę równoległą do pierwszej podstawy, to zauważylibyśmy, że tutaj powstaje nam sytuacja symetryczna, czyli że trapez rzeczywiście będzie równoramienny. Zaznaczmy sobie środek naszego trapezu, tylko spróbujmy go tak dobrze zaznaczyć, żeby przypadkiem nie wypadł na przekątnej trapezu, no bo to mogłoby prowadzić do błędnych wniosków w naszym zadaniu. My musimy obliczyć miarę kąta ABC, właściwie nie tyle jego miarę, co sinus tego kąta. To zaznaczmy sobie, że tu jest alfa i podpiszmy, że musimy obliczyć sinus alfa. To jest to, co nas interesuje, a mamy promień tego okręgu. Moglibyśmy sobie podpisać, że promień ma długość 17 pierwiastków z dwóch, a środek S ma współrzędne 19 minus 11. Także całkiem sporo wiemy w tym zadaniu. No i sinusa w takiej sytuacji najłatwiej moglibyśmy obliczyć z twierdzenia sinusów. Dla trójkąta ABC, który jest wpisany w nasz okrąg o takim promieniu, moglibyśmy napisać, że bok AC, długość boku AC podzielona na sinus kąta naprzeciwko tego boku, czyli właśnie na sinus alfa, to czego szukamy, to się równa 2r. R mamy, R jest równe 17 pierwiastków z 2, także wystarczyłoby obliczyć długość odcinka AC, no i sinusa wtedy też łatwo obliczymy. Jak obliczyć długość odcinka AC? No mamy tutaj też sporo informacji o tym odcinku. Wiemy, że ten odcinek leży na prostej o równaniu y równa się x. To jest bardzo fajna informacja, ponieważ ona nam mówi, że oba te punkty mają współrzędną x-ową równą współrzędnej y-owej. Dla współrzędnej x-owej równej x, y wtedy też jest równy x, czyli punkt A ma takie same współrzędne i C też ma takie same współrzędne. Ponadto wiemy, że punkt A ma mieć obie współrzędne ujemne. No to teraz, gdy będziemy wyliczali te dwa punkty, bo jeżeli byśmy mieli ich współrzędne, no to długość odcinka AC bez trudu policzymy. No to jeżeli będziemy wyliczali te współrzędne i wyjdą nam na przykład jedne obie ujemne, drugie obie dodatnie, no to wiadomo, że to ujemne to punkt A, a dodatnie to punkt C. Jak obliczyć zatem te współrzędne, czyli tak naprawdę jedną niewiadomą x? No mamy na pewno równanie okręgu i mamy równanie prostej, czyli można byłoby ułożyć najprościej układ równań z dwiema niewiadomymi. Jakie będzie to równanie okręgu? X minus współrzędna x-owa środka, czyli x minus 19 do kwadratu, plus y minus współrzędna y-owa środka, czyli plus 11 do kwadratu, równa się promień do kwadratu, czyli ta liczba do kwadratu 17 kwadrat razy 2 to będzie 578.
No i to drugie równanie, y równa się x. Czyli tak naprawdę w tym pierwszym równaniu pod y podstawiamy x i rozwiązujemy jedno równanie z jedną niewiadomą, czyli będziemy mieli x kwadrat minus 38x plus 19 do kwadratu to będzie 361, plus dalej, tutaj zamiast y już jest x, czyli mamy znowu x kwadrat, plus podwojony iloczyn 22x, plus jeszcze 121 równa się 578. No i rozwiązujemy to równanie kwadratowe. No i ostatecznie wyszło nam x równe 12 lub x równe minus 4, a ma mieć obie współrzędne ujemne, czyli dla a bierzemy to, a będzie równe minus 4, minus 4 i c będzie równe ta współrzędna x-owa, czyli 12 i y-owa też 12. Mając te współrzędne, łatwo możemy policzyć długość odcinka AC. Jest to pierwiastek z różnicy współrzędnych x-owych. 12 minus minus 4 to 16 do kwadratu i tutaj tak samo 16 kwadrat, czyli to jest 16 pierwiastków z 2. Gdy to już mamy, to możemy podstawić do tego równania 16 pierwiastków z 2 podzielić na sinus alfa równa się 2r, 2 razy ta liczba, może napiszę tak, po prostu 2 razy 17 razy pierwiastek z 2, ponieważ za chwilę będziemy dzielili to przez to, żeby obliczyć sinus alfa. No i sporo się poskraca, może nawet tak zapiszę. 16 pierwiastków z 2 podzielić na 2 razy 17 razy jeszcze pierwiastek z 2. Pierwiastki z 2 się skracają, dwójka z 16 się skraca i ostateczny wynik otrzymujemy 8 siedemnastych. No i to jest odpowiedź do tego zadania. Żeby dojść do tego równania kwadratowego, no to też nie trzeba było bezpośrednio korzystać z równania okręgu. Można było też na przykład skorzystać z długości takiego odcinka, na przykład zapisać, że długość odcinka AS jest równa promieniowi okręgu, czyli 17 pierwiastków z 2, no i długość odcinka AS z tych współrzędnych zapisać i też wyszłoby nam takie równanie, czyli różnica współrzędnych x-owych, czyli 19 minus x do kwadratu albo x minus 19 bez znaczenia, plus dalej różnica współrzędnych y-owych do kwadratu, czyli minus 11 minus x do kwadratu, ze wszystkiego pierwiastek równa się promień, czyli 17 pierwiastków z 2. Teraz podnosząc to równanie stronami do kwadratu, doszlibyśmy do takiego równania kwadratowego.